Ja mam jeden komentarz i myślę, że on w ogóle jest strasznie trafiony, to co teraz ta dyskusja, która się toczyła co do wielu osób. Jakże często jest tak, że my mylimy chęci naszych klientów z ich potrzebami. Czyli klient mówi potrzebuje, tak naprawdę on coś chce i oczywiście jesteśmy za tym, żeby się dopasować do potrzeb klienta, ale chcieństwo nie jest najcenniejszą cechą. I to jest też pytanie, które chciałem zadać i w końcu nie zadałem, ale takie wyzwanie, które bym chciał zrzucić tam też do Ediki, ale też do wszystkich was. Jak sprytnie rozróżnić to, co klient chce, od tego, co klient potrzebuje. I notabene a propos tej zmiany, która tu była proponowana w ostatniej prelekcji, stroną w rozmowie nie powinna być moim zdaniem sprzedaż, tylko klient. Czy on tego chce, czy on tego potrzebuje.
Dzień dobry, witam wszystkich. Ja nazywam się Aleksandra Walczak i również pracuję w firmie Sklejka Eko w Ostrowie.
Jeszcze bardziej skracam.
Kolega tutaj przed chwilą zaprezentował w skrócie historię i naszą specyfikę produkcji w firmie, dlatego ja ominę ten etap i po prostu przejdę, skupię się troszeczkę bardziej na wydziale, który ja poddałam analizie, no i na którym chciałabym skupić tutejszą prezentację. Tak pokrótce jeszcze obrazowo zobrazowane, gdzie można naszą sklejkę zobaczyć i znaleźć. O autorze troszeczkę. Ja jestem w firmie od 2,5 roku. Moje stanowisko to koordynator działu usług i przetwarzania. To jest dział, który Krzysztof już też wspominał o nim. Na naszym dziale wszelkiego rodzaju sklejka naszej produkcji i inne pozostałe materiały drewnopochodne są przetwarzane, więc wszelkiego rodzaju obróbki to nasza specjalność. Moim zadaniem głównym oczywiście jest koordynowanie pracy na wydziale, planowanie tej pracy. Ja również zajmuję się współpracą z firmami kooperacyjnymi, które z nami współpracują. No a także mamy taki młody, fajny zespół, gdzie cały czas pracujemy nad nowymi produktami, nad nowymi technologiami, które będziemy mogli zaproponować klientowi, żeby zwiększyć jego zainteresowanie naszymi usługami. Króciutko geneza powstania tego wydziału. No takie główne cele, no to oczywiście wzrost zysku firmy. Postanowiliśmy sobie zaproponować klientowi coś więcej, aniżeli tylko sklejkę w pełnych formatach i inne płyty drewnopochodne, bo chciałam tutaj zaznaczyć, że my również zajmujemy się działalnością handlową. Dlatego postanowiliśmy, że będziemy przetwarzać, proponować klientowi już gotowe rozwiązania.
Również jednym z kluczowych takich punktów jest to, że chcemy zaproponować klientowi po prostu sprzedaż usług obróbczych na naszym wydziale. Na materiale powierzonym klienta, żeby go jakoś tam też zainteresować tym. Jeden ważny aspekt, on może nie ma takiego przełożenia na wynik finansowy, ale myślę, że warto o tym wspomnieć też. My zaopatrzamy jako wydział, jako stolarnia naszą produkcję wewnętrzną w różnego rodzaju palety, stoły robocze, podkłady. Także jesteśmy też takim wsparciem wewnątrzzakładowym dla produkcji i dla magazynu, dla wszystkich innych działów współpracujących. Troszeczkę chciałam zobrazować, ja przelecę dość szybko, ale myślę, że jak obejrzymy sobie zdjęcia, no to zawsze łatwiej wyobrazić sobie, co tam się dzieje, co robimy i jak to wszystko wygląda. Coś więcej o wydziale. Tutaj zdjęcie to jest też zdjęcie naszej firmy z lotu ptaka. Na czerwono zaznaczyłam miejsca, gdzie na co dzień walczymy z moim zespołem. Ten większy tutaj na czerwono oznaczony to jest główny wydział przetwarzania. Natomiast ten mniejszy to jest stolarnia, czyli miejsce, gdzie zazwyczaj właśnie produkujemy rzeczy na potrzeby wewnątrzzakładowe. Tak to troszeczkę wygląda na naszej produkcji. Piły panelowe, linia do strukturyzacji, centrum, też tutaj piła panelowa w trakcie pracy. Czym się zajmujemy, jak się rozwijamy? Na początek pokazałabym jeszcze też króciutko, ponieważ to jest dość ciekawe, my również przetwarzamy produkty powstające podczas całego procesu produkcyjnego sklejki. Zostają nam wałki połuszczarskie, a ponieważ nie lubimy niczego marnować, no to wszystko wykorzystujemy i sprzedajemy, nie ma u nas odpadów. Dlatego na przykład z wałków połuszczarskich jesteśmy w stanie wyprodukować drobny asortyment ogrodowy. Tutaj widać drewno kominkowe, również zajmujemy się produkcją drewna rozpałkowego. No i tutaj na dole to zdjęcie pokazuje taką najprostszą tarcicę powstałą poprzez przetarcie naszych wałków połuszczarskich. Wyroby ze sklejki i innych drew... Aha, no to są właśnie <laughs> nasze główne wyroby. Tym zajmujemy się na co dzień, na tą chwilę, czyli produkujemy różnego rodzaju listwy łóżkowe, oczywiście też ze sklejki produkowanej specjalistycznie, bo to jest sklejka klejona wzdłużnie. Tutaj na dole widzimy sklejkę szczotkowaną, elewacyjną. Mamy bardzo fajną linię do strukturyzacji, pozwala ona nam w dużych arkuszach strukturyzować sklejkę, a strukturyzacja jeszcze dodatkowo uwidacznia, uszlachetnia nasz produkt, no bo naturalne drewno jest bardziej widoczne. Różnego rodzaju formatki obrabiane numerycznie na centrum frezowania, wiercenia, wycinanie krzywoliniowe oraz te dwa zdjęcia tutaj u góry, to jest sklejka oklejona łupkiem naturalnym, dlatego że coraz bardziej idziemy w kierunku uszlachetniania powierzchni sklejki różnymi innymi materiałami, żeby zaproponować klientowi coraz to nowe, ciekawsze rozwiązania. Tutaj jest właśnie oklejona łupkiem, a na dole no, muszę <laughs> powiedzieć, że w trybie <laughs> ciągłym i rozszerzającym współpracujemy z naszymi kolegami z firmy Lenwit Fornir. To jest sklejka oklejona okleiną naturalną i to jest taka intarsja. Robiliśmy wspólnie parę projektów na targach, wystawialiśmy się, także również współpracujemy ściśle w ramach grupy. Z czego jesteśmy dumni? Myślę, że to jest dobra okazja, żeby szybciutko pokazać nasze nowe produkty, co potrafimy zrobić, występ udział w targach, w imprezach targowych. Dlaczego ja to pokazuję? Nie dlatego, że chcę się pochwalić, że udało nam się zrobić jeden stół albo <laughs> wystawić jedno stoisko. Ja chciałam pokazać to dlatego, że nasz wydział w przeciągu tego ostatniego półtora roku zrobił naprawdę niesamowity krok w rozwoju. I nie mówię tutaj tylko o nas jako koordynatorze, technologu i innych osobach, które prowadzą, ale przede wszystkim o pracownikach, którzy pracują na co dzień w tym wydziale, dlatego że ja powiem taki przykład. To stoisko targowe, które widzicie u góry, było wykonywane przez nas we wrześniu. Robiliśmy to po raz pierwszy. Wszystko od A do Z zrobiliśmy sami z własnych materiałów, sami zaprojektowaliśmy, wykonaliśmy, zmontowaliśmy. I taka ciekawostka, kiedy zrobiliśmy projekt, rozdaliśmy pracownikom naszym na produkcji, okazało się, że oni zupełnie nie umieją sobie z tym poradzić, bo oni dotychczas tylko cięli prostokąty i kwadraty na sklejce i nic więcej. No więc troszeczkę się zmartwiliśmy. Okazało się, że czas oczywiście, który przeznaczyliśmy na przygotowanie, jest już w niedoczasie. Musieliśmy poświęcić sporo wolnego. A jaki był skutek tego, że wspólnie udało nam się to stoisko zrobić? Ano taki, że już w marcu robiliśmy kolejne stoisko i powiem szczerze, pracownicy dostali projekt, dostali materiał. Ja nie wiem, miałam chyba jakieś spotkanie, wróciłam ze spotkania, patrzę, a stoisko stoi. No po <laughs> prostu myślałam, że nie jestem w ogóle w jakiejś innej firmie. Także naprawdę bardzo pozytywnie, a to jest bardzo ważne, dlatego że my naprawdę jesteśmy w stanie już w tej chwili <laughs> zaproponować klientom coraz nowe rozwiązania i nie musimy się uczyć ich od podstaw, bo już je zdobyliśmy. To jeszcze zdjęcia z udziału w targach. Analiza. Oczywiście analizą został objęty ten dział usług i przetwarzania. A dlaczego? Ano dlatego, że do tej chwili nie udało nam się zidentyfikować ograniczenia na wydziale. Jest to spowodowane tym, że wydział jest jeszcze taki raczkujący i nie mamy pełnego obłożenia zamówieniami.
My oczywiście pod kątem organizacyjnym, po tym jak uczestniczymy w tych studiach TOC, zdajemy sobie sprawę, jak ważne są usprawnienia. Dlatego wprowadziliśmy kilka już takich, jak ciągłe rozwijanie kompetencji naszego zespołu, czyli właśnie nowych umiejętności, wprowadzenie nowych, znacznie bardziej przetworzonych produktów, zakup obrabiarki CNC, no nie ukrywam, że jest to, <laughs> to mnie stresuje. <laughs> Zakup obrabiarki CNC, dzięki której jesteśmy w stanie zaproponować dużo większy wyrób, znacznie bardziej przetworzony, a przez co możemy uzyskać znacznie większą marżę. Wszystkie nasze zamówienia wewnętrzne przechodzą przez jeden system według jednych procedur. To jest też bardzo ważne, bo już nie ma takiej sytuacji, że Heniu przychodzi do mnie i mówi: mam 5 sztuk, potniesz mi na jutro? Nie. Już teraz wszyscy wiedzą, że Heniu przychodzi i mówi: zrobiłem zamówienie, jest szansa, że zrobisz na jutro, co w konsekwencji daje nam możliwość w ogóle planowania na wydziale. Również to, co bardzo ważne, my teraz na tym etapie dzięki tutaj naciskom ze strony naszego dyrektora handlowego, który właśnie bardzo chciał wiedzieć, co, jak i dlaczego, bardzo szczegółowo rozliczamy nasze zamówienia w zamówieniach wewnętrznych, co nam też również ułatwia pracę, bo ja od razu wiem na etapie zamówienia, ile czasu na to potrzebuję i jak dużo czasu mi to zajmie, jakie maszyny, jest tam też już wpisana wstępna marszruta, ja wiem, jakie maszyny będą mi potrzebne i też świetnie idzie nam ustalenie planu. Co to jest? Ach, jeszcze szybciutko powiem, ponieważ co to jest ograniczenie w ogóle? Ograniczenie to technologia zasób, jak wszyscy już wiemy, lub polityka, która nie pozwala nam zarabiać więcej. Powiem tak, nas tutaj na studiach nauczyliśmy się wielu narzędzi myślowych, myślenia TOC. Chciałam to wykorzystać, wdrożyć w moim dziale, ponieważ cały czas efekty naszej pracy nie były widoczne, nie przekładały się na liczby, na cyfry. Zrobiłam zatem drzewo stanu obecnego. Poszłam z nim do prezesa, bo my mamy ten komfort, że nasz prezes jest specjalistą w dziedzinie TOC. On popatrzył na to drzewo i ja myślę sobie, dobra, teraz już będzie z górki, bo zidentyfikujemy ograniczenie i lecimy do przodu. Prezes popatrzył i powiedział, nie masz na to wpływu. No i świetnie. Zaczęło się. Odwróciliśmy tą kartkę od nowa, wzięliśmy nową, czystą i zaczęliśmy sobie odpowiadać na parę pytań, które uzmysłowiły nam, że tak naprawdę na tą chwilę nie będziemy zajmować się organizacją wewnątrz wydziału, tylko będziemy się zajmować synchronizacją na płaszczyźnie wydział przetwarzania i dział handlowy, najprościej w świecie. Coś tutaj najwidoczniej nie gra, jakieś są braki, dlatego na tym chcemy się skupić.
Dlatego w tym celu my sobie jasno już przedstawiliśmy zasoby, jakimi posiadamy. Ja nie będę ich opowiadała, bo Jacek mi zaraz pokaże następną kartkę. Oczywiście przedstawiliśmy zasoby ludzkie, maszynowe, czasowe. Tutaj chciałabym tylko dodać zasoby czasowe. Umówiliśmy się na pewien model technologiczny, od którego chcemy zacząć i który chcemy realizować. Dlatego pod ten model określiliśmy ramy czasowe, jakimi dysponujemy na poszczególnych maszynach. Tutaj uwaga, bo to jest taka sytuacja, jak wcześniej Edika wspominała, oni też mają problem z miksem produktów. U nas też proces nie jest liniowy, w zasadzie każdy węzeł jest osobną produkcją, dlatego my już się do tego przygotowujemy, tak podobnie zresztą jak i wy, w trybie ciągłym szkolimy naszych pracowników z innych stanowisk pracy, aby mogli być operatorami innych, na których nie pracują nawet na co dzień. To nam daje taką właśnie możliwość żonglowania tą pracą. Możemy się przestawić pod zamówienia, które mamy w tej chwili dostępne. A także nie ukrywam, że daje nam bufor bezpieczeństwa, bo jak przyjdzie nam potrzeba uruchomienia kolejnej zmiany, no to nie zastanawiamy się, co teraz zrobimy, no bo już jesteśmy w miarę na to przygotowani. Zdolności wynikające z przyjętego modelu technologicznego, to jest to, o czym mówiłam. Od tego modelu technologicznego chcemy <laughs> zacząć. Więc te zdolności pod ten model przygotowaliśmy. Wyszczególniliśmy nasze główne maszyny, urządzenia, węzły, na których możemy zarabiać pieniądze i określiliśmy ich wydajności. Pokazaliśmy dotychczasowy wynik sprzedaży za rok na dziale usług i przetwarzania. Tak jak mówiłam, trzy główne źródła. Wyroby, czyli mam tu na myśli przetworzoną sklejkę naszej własnej produkcji, towary, czyli przetworzone inne pozostałe materiały drewnopochodne oraz usługi, czyli usługi na materiale powożonym. Razem dało nam to w 2016 roku nieco ponad 9 tysięcy metrów sześciennych na rok sprzedaży. Mówię sprzedaży, dlatego że my jeszcze również przerabiamy materiał na potrzeby wewnątrzzakładowe lub czasami wspieramy produkcję w przetwarzaniu, ale to nie jest liczone tutaj w tych danych. Pokazaliśmy sobie, i to jest w zasadzie najważniejszy slajd, co my chcemy uzyskać. Działalność nie zmienia się, <laughs> nadal będziemy przetwarzać, nie będziemy produkować czegoś innego. Zakres. W wyrobach chcemy uzyskać 8 tysięcy metrów sześciennych, w towarach 2,5 tysiąca, no i w usługach 500. Razem da nam to 11 tysięcy metrów sześciennych i to jest w zasięgu naszej ręki bezinwestycyjnie, co jest bardzo ważne. A celem będzie oczywiście podniesienie marży na wyrobach pełnoformatowych o 15%, co da nam rezultat wymierny w wysokości 34 milionów złotych sprzedaży. No i będzie to wzrost w stosunku do lat poprzednich o 18%. Od tego chcemy zacząć, na tym nie spoczniemy, ale od czego zacząć trzeba?
Kierunek rozwiązania stał się dla nas już wtedy bardzo jasny. Szukamy wąskiego gardła, czyli ograniczenia. Taka już mała nam się w głowie pojawiła myśl, że skoro nie jest to technologia, a wiemy, że na razie nie jest to technologia, najprawdopodobniej w 90% zazwyczaj jest to polityka, dlatego chcemy ją albo wprowadzić, no albo wykluczyć, żeby pozwalała nam zarabiać więcej. Wytypowaliśmy sobie płaszczyzny, które będziemy analizować i w zasadzie już je analizujemy, bo projekt jest już w trakcie realizacji. Dlatego tutaj będziemy się skupiać na takich 5 obszarach. O tym powiem, bo to jest bardzo ważne. Sam dział usług <laughs> i przetwarzania. Chcemy przejrzeć, zastanowić się, czy my rzeczywiście robimy wszystko tak, jak należy, bo może gdzieś tutaj w naszym wydziale jest problem, o którym nie wiemy jeszcze. Współpraca na poziomie dział przetwarzania, dział handlowy. Do przeanalizowania oczywiście sama praca w dziale handlowym, to członkowie naszego zespołu, czyli handlowcy, są za to bezpośrednio odpowiedzialni. Kontakt z rynkiem, być może nie mamy jakiejś super atrakcyjnej oferty, też do przeanalizowania. No i sam rynek, oczywiście rynek w kontekście takim, że spróbujemy stworzyć potrzebę dla tego rynku, żeby po prostu u nas zamawiał. Jakie podjęliśmy już kroki, czyli na jakim etapie jest projekt. Stworzyliśmy zespół odpowiedzialny za ten projekt. Jest to 3 wybranych handlowców, koordynator naszego działu oraz 2 technologów. Jasno określiliśmy ideę, jak bardzo jest to ważne i pokazaliśmy wszystkim, jak bardzo wymierne będą tego skutki. To jest bardzo fajne, bo bardzo łatwo uwidacznia i pokazuje ludziom, jakie będą tego zyski. Wytypowaliśmy płaszczyzny, to czyli to, co mówiłam przed chwileczką. Stworzyliśmy harmonogram oczywiście spotkań, na których analizowane będą postępy i rozdaliśmy pierwsze zadania konkretne, które będą rozliczane na tych naszych spotkaniach zawartych w harmonogramie. Ostatni slajd. Pokusiliśmy się już na tym etapie o stworzenie sobie zagrożeń, jakie nas czekają. No i takie wstępne rozwiązanie już mamy też zaprojektowane. Mam nadzieję, że nic więcej nas nie zaskoczy. Konieczność zwiększenia produkcji. Może się pojawić taka opcja, dlatego to, co wcześniej mówiłam, szkolimy większą ilość pracowników na stanowiska operatorskie i my w trybie ciągłym prowadzimy rekrutację w firmie. Zwiększenie zapotrzebowania na sklejkę, może się okazać, że produkcja nie będzie w stanie zapewnić nam jej. Spróbujemy dokupić ją na rynku zewnętrznym lub po prostu najprościej w świecie tak kombinować, żeby zrobić to ze stanów magazynowych. Potrzeba nowej technologii niedostępnej w firmie, myślę, że też nie stoi u nas na przeszkodzie. Ja tutaj widzę możliwość outsourcingu, a w przyszłości, jeżeli będzie to tak powtarzalne, jakiejś tam inwestycji. Spadek Motywacji handlowców na skutek takich niewymiernych efektów. Tutaj myślę, że będziemy musieli wprowadzić jakiś miernik, który nie będzie związany z wielkością sprzedaży, bo to będzie dopiero budowanie nowego rynku, a nie po prostu już współpraca z kontrahentami, z którymi do tej pory pracujemy. Spadek motywacji całego zespołu, no myślę, doświadczenie, które tutaj mam już przy pracy, przy innych projektach, pokazuje mi, że ten spadek przychodzi, ale <laughs> że ten spadek przychodzi, ale my sobie z tym poradzimy, bo myślę, że w zespole siła, każdy z nas jest optymistą i wierzy w sukces, więc na pewno sobie damy radę. Brak zainteresowania ze strony rynku, stworzymy to zainteresowanie, przynajmniej taką mamy nadzieję. Wniosków już nie będę czytać. Wnioski nie tyczą się stricta projektu, dlatego że projekt jest jeszcze w realizacji, choć już wiem, że przyszło zamówienie jakieś tam nowe, próbne i jest w trakcie prototypowania, także mam nadzieję, że wyjdzie kolejny temat. Natomiast ja chciałam powiedzieć, że naprawdę na tych studiach udało nam się spojrzeć na organizację z innej perspektywy. My bardzo często już w naszej firmie, ponieważ jest nas siódemka z naszej firmy, wyszliśmy z naszych działowych silosów i wspólnie razem udało nam się zrobić pewne rzeczy. Uważam, że to jest naprawdę wielki sukces. Używamy narzędzi myślowych. Na razie uczymy się, ale będzie dobrze. No i to wszystko w zasadzie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ja mam takie pytanie, bo troszeczkę mi zabrakło jednak pokazania tego drzewa, mimo że było niedoskonałe. A co wyszło tam jako przyczyna źródłowa? Może pamiętam.
No właśnie brak pełnego obłożenia i brak sukcesywnego dostarczania sklejki do przetworzenia.
Mhm, dobra, dziękuję.
Moje pytanie dotyczy jakby wskazania tutaj przyczyny tego wszystkiego, co mogłoby pomóc nam w firmie, jeśli chodzi o tą działalność, zwiększenia, pozwolenia sobie wykorzystania tego potencjału, jaki jest Wydział Przetwarzania. I na dzień dzisiejszy polityka związana z przygotowaniem się do badań potrzeb klienta, bo jasno dzisiaj reagowanie na potrzeby klienta wymaga konsultowania z nim, badania jego bezpośrednich potrzeb, kłopotów, bolączek. Jakie może być ograniczenie W przypadku tej działalności, jeżeli chcielibyśmy od dnia jutrzejszego rozmawiać bezpośrednio z klientami o ich potrzebach, czy widzisz tutaj element związany z ograniczeniem w postaci wiedzy i doświadczenia w diagnozowaniu potrzeb klientów, biorąc pod uwagę, że moce produkcyjne są nieobłożone i na dzień dzisiejszy wydział oraz ludzie są gotowi do tego, żeby realizować dużo większe ilości zamówień i zleceń?
Tak, jest to oczywiście moje subiektywne zdanie, bo nie jestem specjalistą od handlu, nie mam takich predyspozycji, natomiast z doświadczenia widzę, że po prostu najprościej w świecie klienci, których do tej pory obsługujemy, oni nie wiedzą, że my mamy możliwości przetwarzania, nie wiedzą, co my możemy zrobić. I w drugą stronę często sprzedajemy sklejkę do klientów, gdzie my nie wiemy, co oni z naszej sklejki mogą zrobić. I tutaj za przykład podam taką sytuację, gdzie handlowiec pojechał do swojego klienta, który bierze od nas sklejkę w pełnych formatach, przeszedł się po produkcji i okazało się, że my możemy do niego zrobić 3 razy więcej rzeczy przetworzonych. No i ta współpraca została nawiązana. Oczywiście handlowcy dostali zadanie takie, żeby nie proponować na razie produktów, które nie są sprawdzone i nie są pewne. Chcemy to zrobić w drugą stronę, mają dopytać klientów, czego oni potrzebują i stworzyć właśnie dla nich tą potrzebę. No i tutaj będzie ścisła współpraca oczywiście handlowców z technologami i wszyscy są chętni do współpracy, żeby do klientów jeździć wspólnie, razem i już na bieżąco, na gorąco proponować jakieś tam wstępne rozwiązania dla klienta.
Czy wiedza technologiczna jest ograniczeniem w budowaniu oferty?
Technologów? Nie. Handlowców do sprawdzenia.
Dziękujemy, brawa.